Państwa i naszym gościem jest dzisiaj pan Dariusz Malejonek, lider zespołu Houk i Tymoteusz. Panie Darku, jak zaczęła się pana przygoda z muzyką?
No właśnie pierwszą gitarę to mi rodzice kupili już w szóstej klasie szkoły podstawowej, pamiętam. I no to pamiętam pierwsza moja przygoda, takie występy muzyczne to były na biwakach, jak tam pamiętam grałem. <clears throat> Ale właściwie tak już zawodowo i profesjonalnie gram od 12 lat, mogę powiedzieć.
Pierwszy zespół to Armia, tak?
Nie, pierwszy zespół to był zespół Reggae Kultura, później Izrael, później zespół Moskwa, następnie Armia, a potem Houk, Tymoteusz i teraz jeszcze mój solowy program.
Skąd ta taka ewolucja właściwie? Czy jest duża różnica na przykład między Armią a tym, co gra Tymoteusz i Houk?
To znaczy tak, bo to zależy w sumie w jakim czasie, dlatego że Armia się dzieli też na w sumie dwa etapy, ale to już by trzeba było właśnie wtedy porozmawiać z Tomkiem Budzyńskim. Tutaj chodzi o po prostu moje nawrócenie. Po prostu do tego momentu, kiedy nie byłem nawrócony, grałem muzykę normalną, taką jaka byłem w tamtym czasie. Od kiedy właśnie poznałem Jezusa, wtedy tak samo właśnie po prostu automatycznie zmieniła się też i muzyka, i to znaczy nie muzyka, tylko słowa, cały przekaz, który ta muzyka niosła. Wkoło, wkoło, wkoło tyle domów, w domach tylu ludzi, tylu żyje w kłamstwie i obłudzie. A ja.
I czym się różni rock katolicki, rock chrześcijański od zwykłego rocka?
No niczym, po prostu tym, że grają to muzycy chrześcijanie i po prostu śpiewają teksty takie, a nie inne. I to jest jedyna właściwie różnica, bo w sumie muzyka jest jedna. No ja myślę, że na przykład ktoś tam kiedyś powiedział, że rock to jest wymysł szatana. Nie, przecież w ogóle muzyka została stworzona przez Boga. Szatan mógł tylko w jakiś sposób tam po prostu przewłaszczyć sobie na jakiś czas właśnie muzykę rockową, ale bardzo szybko zabrał ją i jak widać, no nie, w sumie nie tylko po mnie, ale też i po takich zespołach jak Tymoteusz, Armia, Houk, czy na przykład New Life Music, jeszcze parę innych, które grają właśnie muzykę no właśnie rockową, czy jak to inaczej nazwać, ale z przekazem, ze słowem z Ewangelii.
Zakłócić harmonię może.
A ja żyję, żyję, żyję w tym mieście.
Już tyle lat, a ja żyję, żyję, żyję w tym mieście. Cały czas, a ja żyję, żyję, żyję w tym mieście. Już tyle lat, czekam, czekam, kiedy nareszcie przyjdzie czas.
Coraz więcej młodzieży bawi się przy muzyce rockowej, chrześcijańskiej. A przy jakiej muzyce ty się bawiłeś, gdy byłeś człowiekiem bardzo młodym?
No ja to taki pierwszy zespół to były takie ciężkie jednak zespoły, stare zespoły z 70. lat, takie jak Black Sabbath, no ja jeszcze byłem na tym etapie wtedy. No a potem jeszcze przyszła muzyka punk, muzyka reggae i to była taka moja ewolucja. No wtedy właśnie zakochałem się bardzo w takiej muzyce i w sumie grałem ją dosyć dawno i myślę, że cały czas jeszcze jak gdyby słychać echo właśnie tamtej muzyki, od strony muzycznej mówię. Natomiast muzykę reggae gram cały, cały czas i teraz też i właśnie teraz niedawno wydałem swoją solową płytę reggae z takimi muzykami jak Marcin Pospieszalski, Stopa, jeszcze Joszko Broda i jeszcze w sumie wielu naszych przyjaciół.
Sami świetni wykonawcy. Rozumiem, że można tę płytę już dostać w sklepach.
Tak, od 9 lutego w sklepach jest. Płyniemy przez sztorm, gdzieś na oceanie, sami wśród fal, lecz wiem, że przetrwamy. Płyniemy przez noc, nie widać jej końca, sami wśród fal, płyniemy do słońca. To jest noc, która nie ma końca. Sami wśród fal, płyniemy do słońca.
Jakie plany odnośnie Tymoteusza i Houk?
No więc tak, jeśli chodzi o Houk, to teraz trwają już takie ostatnie przygotowania do nagrywania płyty. Myślę, że płyta powinna się, jak dobrze pójdzie, ukazać już w maju. Natomiast jeśli chodzi o nową płytę Tymoteusza, to dopiero zaczynamy teraz zbierać materiał i mamy nadzieję wejść do studia latem, także myślę, że po wakacjach wyjdzie płyta.
Z kim lubisz najbardziej współpracować? Tu wspominałeś o Joszko Brodzie, o Marcinie Pospieszalskim.
No na pewno Marcin Pospieszalski, Joszko Broda, Stopa, jeszcze Tomek zespołu Bakrzyż, Tomek Wójcik. No są to muzycy bardzo dobrzy i oczywiście tak samo właśnie z muzykami z tak zwanej macierzystej formacji Houk też bardzo mi się przyjemnie gra. Także ja w ogóle muszę przyznać, mam w sumie szczęście do dobrych muzyków.
A z kim chciałbyś zagrać wspólnie?
Ja nie mam marzeń jakiś taki, wiesz, zupełnie mi wystarcza, wiesz, ten skład, z którym gram.
Może jakiś duet z Justyną Steczkowską?
Na pewno no, w sumie chciałbym zagrać z Bobem Marleyem, ale on już nie żyje. Jeszcze na pewno, no, jeśli bym poszukał, na pewno by się znalazło jeszcze w sumie kilku wykonawców, z którymi chciałbym zagrać, ale w sumie nie są to jakieś takie marzenia, że strasznie wielkie. Almighty God, that unite, we got a young alone, we got you
Jaka jest zmora dzisiejszych czasów według Ciebie? Co jest takie najbardziej no, ciężkie w naszych czasach?
Myślę, że wszystko wynika z braku Boga, z braku miłości i te wszystkie rzeczy to są po prostu wtórne, czyli przemoc, właśnie nienawiść, narkotyki, jakiś taki nieokiełznany, chory seks, no, czy na przykład prostytucja, narkomania. Wszystkie te sprawy wynikają z tego, że człowiek odchodzi od Boga i szuka szczęścia no właśnie w jakichś innych, w takich różnych atrapach, w różnych takich protezach szczęścia. I to wszystko z tego wynika. Tak samo właśnie upadek rodziny też ma po prostu konsekwencje z tym, że młodzi ludzie są po prostu coraz bardziej samotni, coraz bardziej jakby no mniej pewni siebie i wtedy szukają tego dowartościowania w jakichś właśnie grupach rówieśniczych, w różnych właśnie sektach, w różnych na przykład no, jakichś ideologicznych, politycznych, na przykład ekstremalnych grupach. No jest bardzo wiele różnych rzeczy, ale tak jak mówię, to jest wszystko z tego po prostu wynika, że jest brak miłości, a taką miłość prawdziwą może dać tylko Bóg.
Woman, You have your head and cry. Lonely nights, all the others song. I wanted babies, world is shame. Lord is crying when they feel the pain.
Czy artyści mają rekolekcje?
Ja mam rekolekcje jako, że jestem zapraszany często przez różnych księży czy katechetów w szkole na takie solowe występy, w którym właśnie dzielę się swoim świadectwem wiary z młodzieżą. A jeśli chodzi o mnie samego, no to oczywiście rekolekcje są niezbędne. Ja mam cały czas rekolekcje, dlatego że należę do wspólnoty właśnie w Kościele katolickim. Jestem na drodze neokatechumenalnej w Kościele Świętego Ducha i tak samo właściwie większość członków zespołu Tymoteusz też jest w neokatechumenacie. Bez tego, myślę, nie mógłbym w ogóle występować, dlatego że no, po prostu trzeba gdzieś załadować baterię, żeby móc tą miłością Bożą po prostu emanować do innych ludzi, a to można tylko właśnie zdobyć właśnie w Kościele, we wspólnocie i bez tego, myślę, bym tego nie mógł zrobić. Są oczywiście takie, raz w roku są takie specjalne rekolekcje głównie dla muzyków. One się odbywają w maju w Ludźmierzu. Z tym, że bardziej to ma taki charakter właściwie no, takiego poznania się wszystkich muzyków z całego kraju, że później można było właśnie się poznać, lepiej współpracować. Mogę powiedzieć, że właśnie pierwszy koncert w ogóle zespołu Tymoteusz właśnie odbył się w zeszłym roku tam w Ludźmierzu i tam była modlitwa za ten zespół i to było bardzo fajne.
When the people cry, we got you, oh Lord. Telling me all the time. We got you, oh Lord. We just lost your child. We got you, oh Lord, Lord. No man, I know it's got it, it's creation.
Porozmawiajmy teraz może na takie luźniejsze tematy. Jakie jest twoje ulubione danie i czy potrafisz je przyrządzić?
Ja w ogóle uwielbiam taką kuchnię ostrą,
Z chili
szczególnie właśnie meksykańską, czyli na przykład właśnie burritos, no różne tego typu właśnie chili, ostre rzeczy.
przyprawione.
Trochę w sumie kuchnię indyjską też, no chińska już i wietnamska przez jedzenie w budach tych wietnamskich już mi się trochę przejadło. Ale nie, w ogóle generalnie lubię ostrą kuchnię.
Słuchaj, jak spędzasz wolny czas? Mało, mało go jest na pewno.
Nie mam wolnego czasu prawie w ogóle, dlatego że mam po prostu podstawową sprawą dla mnie w moim życiu nie jest muzyka, tylko rodzina i ja po prostu mam trójkę małych dzieci i to jest tyle pracy, że Naprawdę być ojcem jest to dużo trudniej niż bycie muzykiem.
Nie ma.
I ja cały czas się uczę, cały, cały czas, mimo że na przykład staram się czytać różne książki na te tematy, to jednak życie jest takim najlepszym w sumie sprawdzianem, najlepszym w sumie takim najlepszym chyba nauczycielem. Jest to piękna sprawa. Tak samo właśnie żona, no jest to ktoś, kto jest moim przyjacielem, oprócz tego, że jest moją żoną, jest takim najbliższym człowiekiem, który jest tak samo moim doradcą właśnie muzycznym, w ogóle zawodowym też. <laughs>
Czyli rozumiem, że ideał kobiety już znalazłeś. Czym się kierowałeś przy wyborze, jeśli możesz nam zdradzić?
To ja myślę, że to było takie zauroczenie, to była tak zwana miłość od pierwszego wejrzenia, jak grom z jasnego nieba, także to nie był jakiś wybór taki, że o, tutaj może ta, może tamta. Nie, nie, to nagle przyszło i jak po prostu z góry, także złamało wszelkie.
Złamało wszelkie konwencje, bo miałeś pewnie jakiś inny obraz, inną wizję. Słuchaj, powiedz mi jeszcze na zakończenie, co w najbliższym czasie? Teraz prawdopodobnie jak się skończy okres Wielkiego Postu, ruszą koncerty, trasy koncertowe. Jak się...
No myślę, że teraz będzie sporo koncertów. Ja już właśnie teraz, jak ostatnio spojrzałem na swój taki właśnie kajecik, który mam wszystkie daty koncertowe, no to maj, czerwiec i właściwie połowa kwietnia już jest bardzo, bardzo mocno już jest zapełnione, także będzie bardzo dużo pracy. Myślę, że no, w drugiej połowie roku gramy taką dużą trasę ewangelizacyjną. Houk Tymoteusz i taka amerykańska grupa No Longer Music, właśnie ewangelizująca, która przyjedzie ze swoją nową rockoperą. Także to będzie tak, ta właśnie chrześcijańska taka rockopera.
Rock opera nawet, no niesamowite.
I myślę, że to będzie, może będzie to wydarzenie właśnie jesieni w każdym razie na pewno.
Roku, lata nawet, całego roku.
W każdym razie zobaczymy. Mam nadzieję, że jak ta trasa, no przed tą trasą po prostu powiemy, może spróbujemy zaprosić do studia ten zespół amerykański i wtedy by się mogli, oni by mogli sami właśnie powiedzieć o tym, bo oni jeżdżą po całym świecie, od Mongolii, Syberii po prostu po Alaskę nawet.
Czyli jak będzie bliżej, to po prostu ściągniemy grupę i porozmawiamy z nimi.
Jasne.
A dzisiaj serdecznie dziękuję Ci za wywiad.
No dziękuję bardzo.
Idziemy przez noc, gdzieś na skraju
Świata to tak daleko, stąd już nikt nie wraca. Niebo tak blisko, otchłań przed nami. Gwiazdy tak wielkie, możesz dotknąć rękami. To jest noc, która nie ma końca. Wąską, stromą ścieżką idziemy do słońca. Noc jest zła, jest zła, jest zła. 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 Płyniemy przez sztorm, gdzieś na oceanie, sami wśród fal, lecz wiem, że przetrwamy. Płyniemy przez noc, nie widać jej końca, sami wśród fal, płyniemy do słońca. To jest noc, która nie ma końca. Sami wśród fal, płyniemy do słońca. Noc jest zła, jest zła, jest zła. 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 Noc jest zła, jest zła, jest zła.
Noc jest zła, jest zła, jest zła. Noc jest zła, jest zła. Noc jest zła, jest zła, jest zła. Noc jest zła, jest zła, jest zła.